Jesteśmy teraz na balkonie fajnego i bardzo ładnego apartamentu Olimpic Village. Jest bardzo blisko do morza i do katedry Sagrada Familia.
Apartamenty Olimpic Village, wejście do budynku. Tymi schodami traficie Państwo do biura, recepcji, która jest czynna od 9 do 18, od poniedziałku do piątku. To jest maszyna, z której możecie Państwo pobrać klucze, jeżeli przyjedziecie wieczorem. Barcelona, jesteśmy niedaleko apartamentów Olimpic Village. Widok w stronę morza. W tle widoczne dwa wieżowce, nazywane czasami Twin Towers. Natomiast w kierunku północnym mamy widok na Sagradę Familię. Świetny styczniowy wieczór, chyba z 15-16 stopni. Zapraszamy do Barcelony.